No i okej, idę właśnie po chłopaków na dworzec. Zobaczymy, w jakiej są kondycji i stanie po pobudce o 3 nad ranem. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Dziś pierwszy dzień naszego pierwszego polskiego żużlowego tripa Czestochowa i się będziemy bawić dalej. Pasy bym zapiął, kurde. Dobra, chłopaki odebrani. Jest Piotrek, jest Dawid i jedziemy, moi drodzy, do punktu docelowego. Najpierw śniadanie, potem speedrower i żużel. Chłopaki są nastawieni pozytywnie?
Tak jest, tylko trochę niewyspani, ale jest dobrze. Zaraz nas żużel rozgrzeje.
Dobrze, miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Ja muszę się skupić na drodze, więc wyłączam nagrywanie, bo można za to dostać mandat. Zajechaliśmy na zawody speedrowerowe w Częstochowie. Taka mała rozgrzewka przed żużlowymi przygodami. Dziś obserwujemy to, jak radzi sobie nasz człowiek Paweł Szkudlarek. Pewnie tutaj gdzieś jakieś ujęcia się pojawią. Piotr, pierwszy raz na speedrowerze w Częstochowie.
Tak, tor wygląda jak dwa tory w Gnieźnie. No jest fajny, długi, tylko zawodnicy trochę mają problemy, bo początek sezonu i jeszcze chyba nie są przygotowani, no ale niektórzy są za starzy, żeby tu jeździć. No właśnie, no właśnie. To jest dobrze, jest dobrze. No, Paweł pewnie wygra, więc trzymamy kciuki.
No powiem Ci więcej, to są Twoje pierwsze zawody w Częstochowie na speedrowerze? Moje też.
Cześć.
No i co u Ciebie?
Dobrze. Znaczy nie dobrze.
Czemu nie dobrze?
Bo jest bezobjawowo jeszcze.
<laughs> Jak zawsze.
Jak zawsze.
Dobrze.
Cześć.
Nie obejrzeliśmy zawodów do końca, bo wzywa nas żużel, więc lecimy szybko do auta i jedziemy bezpośrednio na stadion, na żużlowe emocje. Czy coś takiego.
Tak jest, żużelek wreszcie się zaczyna, więc trzeba jechać. Speedrower poczeka, speedrovera się jeszcze naoglądamy, ale żużel jest najważniejszy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Dobra, już na stadionie. Byłem chwilę w parkingu pozałatwiać parę rzeczy, tak więc już na trybunach. Stadion w Częstochowie na razie świeci pustkami, ale wierzę, że za chwilę się wypełni. Zobaczymy, jak dużo tych kibiców będzie. Ja idę właśnie do Piotrka i do reszty ekipy, bo powinni siedzieć zaraz gdzieś pod wieżyczką. Tak więc zaraz się montujemy z dalszą częścią naszej historii, naszej przygody. No.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
Dobra, memoriał zakończony, żużlowe emocje w dniu dzisiejszym już też. Ale to wcale nie oznacza, że kończymy dzisiejszy dzień, bo jeszcze trochę rzeczy mamy tutaj do zrobienia, przygotowania przed jutrzejszym wyjazdem do Bydgoszczy. Dzisiejsze zawody wygrał Dominik Kubera, ale najważniejsze jest to, że w dodatkowym wyścigu Jason Doyle pokonał Kacpra Worynę, bo dzięki temu wygrałem z chłopakami zakład. Tak, Piotrek?
Najważniejsze jest to, że Mads Hansen został oszukany, a sędzia niesłusznie przerwał wyścig 19 i przez to Rafał wygrał zakład. Tak.
Aż se palce włożyłem. Dawid, masz jakiś komentarz do tego?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Także jem za darmo dzisiaj, więc jest git. Dobre?
Bardzo dobry kawał mięsa.
Yo, rozpoczynamy dzień drugi. Spóźnione 10 minut, ale to nic. Chłopaki już stoją przy aucie, zwarci i gotowi, więc ruszamy w drugą część naszego tripa do Bydgoszczy. Jedziemy sprawdzić, czy to prawda. Czekaj, ten kadr jest ładniejszy. Jedziemy sprawdzić, czy to prawda, że z drugiego łuku na stadionie w Bydgoszczy nic nie widać. Generalnie rzecz ujmując, wczoraj nie mieliśmy aż tak dużo czasu na nagrywanie, pomimo tego, że czasu było dużo, ale było dużo też rzeczy do ogarnięcia. Piotrek, jakbyś się wziął i wychylił, to by cię było nawet widać.
Widać mnie, siemanko.
Jak patrzysz tak, to cię widać.
Ale jak tak, to już nie.
No i bardzo dobrze. Właśnie jesteśmy gdzieś w okolicach Łodzi i będziemy zmierzali szybkim tempem do Bydgoszczy. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, sprawdzimy, czy z drugiego łuku naprawdę nic nie widać, a akurat tam właśnie mamy bilety. Nie żeby specjalnie, ale zwyczajnie przez nieuwagę. Niemniej jednak będziemy sprawdzali. Będziemy pewnie też później dokuczać Adamowi przez bardzo długi czas, że jest tak, a nie inaczej, ale mamy nadzieję przede wszystkim, że zawody w Bydgoszczy dzisiaj będą spoko, bo obsada tych zawodów jest naprawdę zacna. I tak się zakończy dzisiejszy trip, że rozjedziemy się do domów, każdy do swojego, a za tydzień łapiemy się na kolejnym tripie, tylko w trochę okrojonym składzie, bo nie będzie z nami Dawida. Ale mam nadzieję, że ten przyszłotygodniowy trip będzie równie zacny jak obecny.
Przede wszystkim dzisiaj udało nam się wyspać, więc to jest największy pozytyw całego tripa. Także zapowiada się dobry żużelek. No i co? Najważniejsze.
Tak jest. Impreza trwa w najlepsze.
Dojechaliśmy. Bydgoszcz wita nas pogodą taką sobie, ale to nieważne. Ważne, że jesteśmy. Po 3 godzinach jazdy jesteśmy w końcu w Bydgoszczy i lecimy zaraz na żużelek. Wbijamy się w miasto. Żużelek zapowiada się fantastycznie. Kryterium Asów, świetne zawody. Mam nadzieję, że będzie widać zawodników, bo bilety mamy na drugim łuku.
Tak, ale warto też zaznaczyć, że im bliżej Bydgoszczy, tym była gorsza droga i się już w ogóle dramatycznie jechało. Moglibyście coś o tym powiedzieć, gdybyście całej drogi nie przespali, ale to mniejsza z tym.
Nie całe, że tor będzie lepszy niż droga.
Miasto jest fair play, gmina też, więc będzie dobrze. Chodź. Dojechaliśmy do Bydgoszczy, właśnie udajemy się na stadion. Mamy jeszcze tutaj kawałek, na szczęście udało się w miarę znaleźć szybko parking. Tak więc nie musieliśmy zbytnio krążyć po stadionem. Jak na nietubylców to poszło nam dobrze. Dobrze, że dzisiaj jest niedziela i nie trzeba płacić za parking, więc jeszcze skorzystaliśmy trochę z tej okazji.
Tak, a teraz idziemy już w kierunku stadionu. Zaraz będziemy się montować, także jeżeli ktoś nas poznaje, to wiem, że usłyszycie to później, ale dawajcie, to nakręcimy coś razem.
Mów jak wrażenia.
No dobre było, no.
Jesteśmy ładni i kolorowi? To mów.
Jesteśmy już po kryterium asów, a praktycznie prawie po, bo jeszcze wyścig dodatkowy, ale już nagrywamy szybkie podsumowanie. Fajny żużelek w Bydgoszczy, fajny trip częstochowsko-bydgoski, także zaczynamy sezon, zaraz będziemy go kontynuować kolejnym tripem, także będzie nas coraz więcej na stadionach, a zaraz zaczynamy sezon, no a wtedy będziecie nas już mogli oglądać, wiecie gdzie.
Na YouTube, jak mawia klasyk. Fakt jest taki, że drugi dzień tripu był dość chłodny. Widzicie, jesteśmy w kurtkach. Wczoraj no, widzieliśmy szaleńców.
Było lepiej.
Tak, widzieliśmy szaleńców w podkoszulkach, w krótkim rękawku i w krótkich spodenkach, także marzec ma takie uroki, że jednak ta pogoda jest jaka jest. Pierwszy raz w Bydgoszczy. Wrażenia najlepsze nie są, ponieważ ten stadion jest dość stary, cokolwiek by nie powiedzieć, miejsca, na których byliśmy też do najlepszych do oglądania żużla nie należały, ale kolejne żużlowe miasto zaliczone. Ja jestem zadowolony, ty chyba też.
Zawody same sobie fajne. No stadion pewnie trochę renowacji by wymagał, ale no wszystko w swoim czasie. Nie jest przekłamaniem, że jest daleko i że czasami widać tylko kaski, jak się siedzi w nieodpowiednim miejscu, ale taki urok stadionów, wszystkie mają swój klimat i najważniejsze, że żużelek był fajny, tor się nie rozsypał wbrew temu, co się gdzieniegdzie pisało, więc zadowoleni jesteśmy.
Pierwszy żużlowy trip właśnie dobiega końca. Uśmiechnięci, ale trochę zmarznięci. Za chwilkę będziemy się żegnać.
Tak jest, pierwszy zakończony, ale drugi już za chwilę przed nami, szczegóły jeszcze dogrywamy, ale będzie kolejny, to na pewno, później będzie jeszcze Warszawa, więc tych tripów będzie dużo, będziemy dawać znać, gdzie nas można złapać. No i mam nadzieję, że będziecie też jeździć na żużel. Żużel się zaczyna, pogoda się za chwilę poprawi, więc zapraszamy wszystkich, oglądajcie żużel, oglądajcie nasz kanał i bawcie się dobrze, bo to najważniejsze.
Pozdro.